35 lat temu w Polsce nie było gier karcianych, ani żadnych gier, które mogłyby przypominać dzisiejsze karcianki, takie jak Pokémon TCG, Magic the Gathering i inne. Mam tutaj przed sobą takie sentymentalne pudełko, w którym trzymam swoje dzieciństwo. I to wygląda w ten sposób. To jest moje pudełko sentymentalne. Mam tu kapsle, słuchajcie. Pierwsze kapsle, które tutaj są, robiłem w wieku 5 lat, może 6, może 7, ale dzisiaj nie będziemy mówić o kapslach, nie będziemy też mówili o pieniążkach z tamtych lat, sprzed denominacji. I tutaj mam takie karty, słuchajcie. Mam też historyjki Donalda, to na koniec zostawimy. Ale w tym odcinku chcę wam pokazać karty, historyjki, tak zwane obrazki z gum turbo, które były w tamtym okresie bardzo popularne. I chcę tutaj powiedzieć, że w tamtym okresie słodycze, w tym gumy, były bardzo drogie w stosunku do wypłat naszych rodziców, do zarobków naszych rodziców. Gumy były bardzo drogie, więc żeby dostać taką jedną kartę, trzeba było naprawdę wyprosić swoich rodziców, żeby dali trochę pieniędzy na gumy i takich gum w tygodniu mogło się zjeść dwie, góra trzy, więc to był taki towar dosyć luksusowy, więc każda historyjka, każdy obrazek, każda karta wyciągnięta z gum turbo była na wagę złota. I do czego ogólnie zmierzam? No chcę wam pokazać ogólnie te karty samochodów z serii Turbo. Co zrobiliśmy, żeby się bawić i żeby zmienić zwykłe karty, zwykłe historyjki w grę karcianą. To było proste. W związku z tym, że wszystkie te samochody miały różnego rodzaju statystyki. Na przykład mamy Fiata, prawda? No i tutaj widzimy ilość cylindrów, jaki jest wielki silnik, konie mechaniczne i prędkość. I to były statystyki, którymi zagrywaliśmy kartę. I teraz przejdę dokładnie do omówienia, jak wyglądała taka przykładowa rozgrywka. Powiedzmy, że to była talia jednego gracza, to była talia gracza drugiego. No i tam wiadomo, papier, kamień czy nożyce. No i ten, kto wygrał, zaczynał, brał swoją pierwszą kartę, czyli każdy miał na ręku w ten sposób karty. Nie można było sobie wyciągać kart z ręki. Zawsze trzeba było brać pierwszą kartę. W tych późniejszych numerach, gumach, były samochody pozbawione takich statystyk właśnie jak ilość cylindrów, więc trzeba było się po prostu posiłkować tylko i wyłącznie trzema statystykami. No i mam taką kartę, no i mówię, no patrzę się, jaka statystyka jest najwyższa.
No to myślę sobie, że tutaj raczej prędkość będzie moim atutem, więc mówię 210 km na godzinę. No i teraz drugi gracz bierze swoją kartę, którą ma na przodzie, no i mówi, mam 220. Ja mówię, pokaż, bo ci nie wierzę. No i on w tym momencie pokazuje tą Lancię, no i Lancia wygrywa z Alfą i on tą kartę zabiera i dwie karty lądują na spód jego talii. Następnie gracz drugi, który wygrał, przejmuje inicjatywę, no i mówi, patrzę się na swoje statystyki. 192 km, 110 koni mechanicznych i 1756 cm3. No, zagram w takim razie kilometrami. 192 km. Drugi gracz sprawdza. Mówi, ja mam 200, pokaż, bo ci nie wierzę. <laughs> Tak było. No i on pokazuje kartę swojego auta. No dobra, wygrałeś. No i ten gracz zabierał swoje samochody na spód talii i tak, słuchajcie, toczyła się dalej gra. I tutaj chcę wam powiedzieć, że my graliśmy w tamtym okresie na tak zwaną na zachę. Nie było tak jak dzisiaj, że są turnieje i tam sobie ludki grają, każdy ma swoją talię i wraca z talią do domu. Nie. Nie, to były trudne czasy i wszyscy grali po prostu na zachę. Nie było łatwo. No i widzicie, że mam dosyć sporo tych kart, więc tak udawało mi się dużo razy wygrywać. Dlatego mam taką właśnie kolekcję swoich kart turbo. No i teraz przejdziemy do tych kart, jak te samochodziki wyglądały. Tu są już te nowsze numery, one nie były takie fajne jak te starsze, dlatego szybko przejdziemy. Przejdziemy te stare, szybko ominiemy. Mam tutaj, słuchajcie, naprawdę kilka swoich bardzo, bardzo ulubionych pojazdów, a kilka kart jest naprawdę nieźle zniszczonych i są to karty z bardzo dobrymi statystykami. Vector był jedną z najlepszych kart, ponieważ tak naprawdę niszczył wszystkich innych przeciwników prędkością, koniami mechanicznymi i wielkością silnika. Naprawdę to był mocny pojazd, dlatego ta karta jest bardzo zniszczona, ale ona często wygrywała. Idziemy dalej. Prototypy oczywiście nie brały udziału w rozgrywkach, więc od razu prototypa można było stracić, jeżeli się go miało w swojej talii. Maserati, bardzo fajne autko. Kolejne Maserati, też dobra karta. Idziemy dalej.
Idziemy dalej. Kolejny Ford i też mocna karta, bardzo mocne statystyki, także można było tą kartą zdobyć dużo ciekawych innych pojazdów, w sensie kart. Tak samo Buick, <laughs> Rejeta Convertible też ma dobre statystyki. Motorki ogólnie były w miarę słabe, ale były bardzo ładnymi kartami. Nie wiem, jak ten motorek mi się uchował w mojej talii, bo nie ma jakichś tam mega mocnych statystyk, ale ta Lancia też karta, widzicie, jest zdezelowana, ale bardzo fajna karta, bardzo fajny samochód. I McLaren, słuchajcie, też naprawdę ma świetne statystyki. Mamy ilość cylindrów, mamy wielkość silnika, konie mechaniczne 900 i prędkość 330, także tą kartą też zdobyłem wiele kart. I Ford to jest też masakra, duży silnik, dużo koni mechanicznych i prędkość. I zobaczcie, jak ta karta wygląda. Po prostu ona... <laughs> Tak samo Alfa Romeo też jest nieźle po prostu zmasakrowana. To jest coś pięknego. Kolejny Vector o pięknych statystykach. Cobra też ma fajne statystyki. Bardzo fajna karta. BMW, ładne autko i karta zniszczona. Nissan też nieźle. Karta zmasakrowana. Tak samo Ford. O, Lamborghini, no piękne autko, kurcza. Tak mi się to auto podobało, naprawdę świetnie. Do dzisiaj mi się te auta podobają, stare. Jaguar, też fajna karcioszka. No i tutaj widzicie, są numery, także te karty były numerowane. Nie mam wszystkich, no bo część przegrałem. Lamborghini, piękne auto, kurczę, jedna z lepszych kart. No, fajna. Szczególnie masakrował wszystkich ilością cylindrów. 12 sztuk. 12 Opel Kadett. <laughs> Kiedyś bardzo popularne autko w Polsce. Honda, piękny motorek. Opel Omega, też kolejne autko bardzo popularne w Polsce. Fajnie było mieć kartę i widzieć te samochody na ulicach. I w tamtym okresie, powiem Wam, Fiat też jest mega karta, że jak się widziało jakiś pojazd, który był właśnie na kartach turbo, to fajne przeżycie było. No i Ferrari Testarossa, jeden z fajniejszych aut w turbo i jedna z silniejszych kart. Jak się przygotowywało karty, bo my nie graliśmy samymi tymi historyjkami, obrazkami, że tak to nazwę, tylko musieliśmy przygotować te obrazki do gry w takim sensie, że robiliśmy z tego po prostu kartę do gry. Pokażę Wam na tej karcie Kawasaki. Teraz mam koszulki, więc wkładam sobie kartę w koszulkę i karta mi się nie gniecie. W tamtym okresie, 35 lat temu, słuchajcie, nie było koszulek, a trzeba było w jakiś sposób swoje te karty chronić przed zniszczeniem. Pokażę Wam sposób, jaki żeśmy opracowali jako gówniarze. To był dosyć prosty sposób. Ogólnie większość tych obrazków, zobaczcie, jakie to jest cienkie, nie? Większość tych obrazków prasowałem, w sensie brałem żelazko i prasowałem, żeby te wszystkie wygniecienia były wyprostowane. Taka karta wyprasowana też traciła na odblasku, ale robiła się matowa i dosyć sztywniejsza. I teraz tak, jak taką kartę się wzmacniało? Brało się tekturkę, taką sztywną, trzeba było odrysować kartę ołówkiem. To jeszcze nie wszystko, bo tutaj dochodzi etap laminowania, ale to nie takie laminowanie, jakie znamy dzisiaj. Mamy już podstawkę pod naszą kartę, o, w ten sposób. I teraz kolejny etap, taśma klejąca. Tak, to była nasza koszulka. <laughs> Taśma klejąca była koszulką na karty i ona zabezpieczała naszą kartę przed zniszczeniem. Dobra, postarajmy się to tak po prostu w miarę prosto złapać. Na razie weźmy to tak. Dobra, łapiemy z tej strony. Dobra, już mamy, już nam nie ucieknie. Także zobaczcie, ile mi to czasu zajmuje. <laughs> Włożenie karty do koszulki. <laughs> Kurde, jak ja sobie pomyślę, jak siedzieliśmy tam pod klatką albo gdzieś tam w klubiku i żeśmy te karty wkładali do <laughs> naszych koszulek. Każdy siedział właśnie z taśmami klejącymi, z nożyczkami, z ołówkami i z kartonikami, a potem się grało. Nie zawsze graliśmy na Zachę, ale były właśnie, często były takie sytuacje, że ktoś chciał mieć jakąś kartę i mówi: słuchaj, masz fajną kartę, ja mam taką, ty takiej nie masz, może ci się uda ją wygrać. No nie, nie tak. Może ci się uda ją wygrać. No i wtedy ta osoba się albo zgadzała, no albo się nie zgadzała. No to się mówiło tchórz, tchórz, tchórzysz. No to były, kurczę, inne czasy. Karta została już włożona do koszulki, także karta już jest bezpieczna, <laughs> chroniona przed zniszczeniem. I zobaczcie, tak się robiło po prostu koszulki na karty. Słuchajcie, nie wiem, czy gdzieś w Polsce też grano w ten sposób, natomiast na naszym osiedlu my wymyśliliśmy taką grę. Dbaliśmy o te nasze karty jak mogliśmy. No wiadomo, ja potem te karty wszystkie właśnie powyciągałem z tych kartoników. No i część kart po prostu się troszeczkę zniszczyła, albo ten klej został na karcie, no ale większość udało mi się po prostu karty odzyskać. Także dlatego mam teraz powkładane w koszulki. No tu widać właśnie ślady po kleju, prawda? Takie żółte. I sami teraz widzicie, Jak dobrze mamy, jak dobrze mają nasze dzieci. Kupujemy koszulki, kupujemy gotowe gry, ktoś napisał za nas zasady i cieszymy się, bierzemy, co nam dają. Często tracimy kreatywność. No ale wtedy po prostu były inne czasy. Nie było tylu gier, co dzisiaj. No i sami ocencie. Zobaczcie, karta jest sztywna. Karta jest sztywna jak te od Pokemonów czy od innych karcianek. I można grać. Są statystyki, są zasady, można grać, można grać i można się bawić. I tutaj zostawię sobie już tą kartę tak zrobioną. To fajnie wygląda. <laughs> Kurczę, udało mi się, naprawdę fajnie. Fajnie cofnąć się, słuchajcie, te 30, 35 lat wstecz i zrobić sobie jeszcze raz kartę. Kurczę. Nie no, fajna sprawa. I tutaj mam jeszcze więcej takich obrazków <clears throat> z tamtego okresu. Mam tutaj jeszcze, słuchajcie, karty piłkarskie, czyli nie karty piłkarskie, bo wtedy nie było kart piłkarskich. Też były gumy były, ale nie pamiętam, jak się te gumy nazywały. I w tamtych gumach można było właśnie wylosować obrazki piłkarzy z tamtego okresu. I ja wam pokażę, kogo tu można było wtedy znaleźć. Hugo Sanchez, Armando Manzo, Van Basten, pewnie Romario, część z was, tatusiów, pewnie kojarzy te nazwiska. Brazylia, Carlos, Zico, Argentyna i Diego Armando Maradona. I to też graliśmy, też żeśmy oprawiali to w kartoniki, natomiast tutaj zasady były troszeczkę inne, bo grało się albo tak, albo na numer karty, albo na długość imienia i nazwiska, czyli ten, kto miał dłuższe imię i nazwisko, wygrywał. Czyli Diego Armando Maradona wygrywał zawsze. <laughs> No, także ogólnie Argentyna często wygrywała, zawsze Argentyna wygrywała, bo Argentyńczycy mieli najdłuższe imiona i nazwiska. No i tutaj sporo kart przegrałem, także mam tylko tyle kart. No i pewnie część tatusiów mam, też kojarzy starożytne historyjki z gum Donalda. Nie wiem, czy są Donaldy, nie widziałem w sumie Donaldów od dłuższego czasu. I te historyjki, słuchajcie, mają około 40 lat. Fajnie, że je mam. Już nie pachną gumą Donald. Szkoda, bo lubiłem wąchać te historyjki, bo przez długi, długi okres czasu pachniały gumą, a wiecie, w tamtym okresie to te gumy były naprawdę drogie i czasami było tak, że kupowało się gumę i się dzieliło z kolegami.
Na trzy części. Taka jedna guma Donald starczyła mi na tydzień czasu, słuchajcie. Tydzień czasu żułem gumę, aż nie rozpadła się albo nie stwardniała jak kamień. Coś wam pokażę jeszcze, co robiliśmy jako dzieciaki. I jeszcze nim wam pokażę, co robiliśmy z gumami, to otwórzmy sobie gumę turbo i pokażę wam, jak wyglądają obecnie te karty. One są zdecydowanie gorsze niż te karty sprzed 35 lat. No i trzeba było ogólnie ostrożnie otwierać gumy, bo można było podrzeć sobie kartę. Zobaczcie. <laughs> Tak obecnie wygląda karta. Też są statystyki, no ale nie ma, kurczę, ilości cylindrów, nie? No, Kia Optima. Karta jest malutka, czyli taką kartą nawet się ciężko gra. Tutaj jest widać tak jakby wyszarpane gdzieś z prasy. Papierek jest gorszej jakości, bo jest cieńszy. No i tak właśnie wyglądają dzisiejsze karty, obrazki z gum turbo. No słabo. Ja powiem wam, że to wygląda słabo. Mam drop, mam pierwszy drop. Dobra, bierzemy. Odkładamy kartę naszą tutaj, Kia. I teraz słuchajcie, co się robiło ogólnie z gumami Donald. Jak miało się Donalda, brało się kredkę. Odgryzało się. O, ten grafit. Nie? I co się robiło? Wkładało się gumę. Wkładało się grafit. No i się żuło gumę. Kurde, jak ja gumy turbo dawno nie jadłem. Dobra. Zobaczcie. <laughs> Tak. I mam Hubba Bubbę. <laughs> Nie było. Wtedy nie było hubabub, słuchajcie. Nie było hubabub. Jak ktoś widział, że masz taką gumę, to mówiłeś, mam super gumę z zagranicy, z Peweksu tata kupił, w Peweksie. <laughs> No. Ja grafitu już nie ma. Wypiłem wszystko, to reszta jest w gumie. To nie jest trujące, bo jak byłoby trujące, to by nie można było tego dawać dzieciom. Milenka się nie obrazi, potem jej natemperuje. <laughs> No, także słuchajcie, no ogólnie Hubba Bubby i te wszystkie inne orbity dopiero powstały dużo później. Także do końcówki lat 90. nie było w Polsce karcianek. Dopiero potem pojawiły się właśnie Pokémony, Magic the Gathering i tak dalej. Tak sobie radziliśmy jako dzieciaki. To były nasze karty, to były nasze słodycze. Nie wiem, czy podobał się wam odcinek, czy nie. Taki zupełnie inny odcineczek na naszym kanale, taki sentymentalny, powrót do przyszłości. Jeżeli podobał się odcinek, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jesteście nowi na kanale, serdecznie was zapraszam do rozpoczęcia kolekcjonowania karty Pokémon. A jak to robić? Mówię na tym filmie. Dziękuję i pozdrawiam.